Yo, boy, it's RTY. Can you give me a shout out today on the wave? I just stolen my first
What's wrong with her now?
Siemanko, z tej strony WilczQ, a dziś taki krótki odcinek. Chciałem się spytać was, czy chcecie może jakieś, nie wiem, odcinek z GTA właśnie z Akademia Stuntów, jakoś to tak nazwę, czy nie. No i ogólnie, jeżeli byście chcieli, to napiszcie w komentarzach.
From 60 to 0 in like 2 seconds.
Możecie też zostawić łapkę w górę. Jak na przykład będzie 5 łapek, to może za 2 dni już będzie pierwszy odcinek z tej serii. No i to wszystko. Nara.